Ja pierdolę!
<laughs> Ej!
Kurwagon. Ale
Za plecy!
Olewam policję!
A?
Ej, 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 policja, policja!
Mówię do człowieka.
Skąd kurwa jesteś?
Z Grove Street.
Nagrywaj tego!
Skąd kurwa jesteś?
Z Grove Street.
Stop, boy.
Sup, boy?
What you doing, fool?
Homie from Grove Street. Damn it, CJ! What did you done to me, man?
Fucking człowieku.
What's going on, brother?
Jesteśmy we dwóch.
Ej, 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 fela, fela.
No poczekaj.
Trzeba wycofać.
Kurwa. Jeszcze ja tego.
Sup, boy.
I co słychać u ciebie?
What's going on?
Ej, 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 policja, policja. Ej.
Cicha woda.
Dobrze mówi, dobrze mówi, facet dobrze mówi. Prawda?
Cicha woda, ej.
Cicha woda. Jak to było dalej?
Obudź się, pierunie ognisty.
Chcesz się ze mną bić, czy co? Chcesz się ze mną bić, czy co? No poczekaj, bo ja nie wiem, czy chcesz się napierdalać.
Miłosz, Miłosz. Ja do ciebie.
Ehe. Szanuj ludzi.
No właśnie.
Kurczę molek.
Kurwa.
Ja nie jestem kurwą.
Ej, ej, panowie.
Siadaj!
Panowie, spokojnie.
Cześć.
Luzujcie.
Cześć, Miłosz.
Co?
Znam cię.
No.
Obudź się. I cicho być. O, to sami swoi. O.
O, ej, zaśpiewasz coś?
Nie mogę, nogi że
Miłosz.
Co?
A zgadza go.
Znasz czego kolega?
Nie znam, przecież to jest mój najlepszy przyjaciel.
No z Grove Street jestem stary, mówiłem ci.
Skąd jesteś?
Z Grove Street. Home.
Skąd jesteś?
It used to be
No może by zdjęcia nie robić?
At least it was before I fucked everything up.
on the 5 years on the East Coast.
It's time to go home.
Lag.
Los Santos Airport. Sweet, sweet. It's mom. She's dead, bro.
She's dead? Is she dead?
Tak trzymać dyskotekę.
Jaka dyskoteka?
Pieronie. Zawsze szacunki. Kurwagon, buta jednego ma.
Kurwa, go!
Kiedyś się zrobił pieronie.
Jaki Pentagon, stary?
Jeszcze możesz zejść z tego roweru i tu przyjść do mnie?
Miłosz.
Muszę zaparkować, stary. Zaparkuję i przyjdę, obiecuję, okej? Okej? Gorący chłopak, no.
Nagrałeś to, kurwa?
Prawda?
To nasza gmina i zamknięty do lotu.
Pierunie ognisty.
Pierunie.
Nowy mop, pierun ognisty.
Piorun ognisty, karta.
Otwarcia.
Difrat.
Nie patrz na lewo oko.
Ja pierdolę, jakie szpony.
Jakie lewo?
Okie to jest zamknięte.
Czemu masz takie długie paznokcie?
Och, kurwa, koguta żadnego.
Kurwa, no.
Od czego? Pokaż szpona.
Ja pierdolę!
Ej!
Kurwa, gon. Mamy motocross.
Już! Spokojnie.
Spokojnie.
Myślałem, że mnie chce wyjebać.
Nie zwracaj uwagi, jak już!
To moja rodzina.
Co?
Spokojnie.
Jeszcze raz spojrzymy.
Co?
Jeszcze raz co? Co?
Bo nigdy się nie widzieliśmy.
Ja pierdolę!
Truth. Kiedy palimy tą marihuanę na tym polu? Bo nas FBI goni, stary.
Musimy to w końcu spalić miotaczem ognia.
Tego
Właśnie.
Bo przyjedzie helikopter, ale dam ci rakietnicę i go wyjebiesz.
Dobra. Stary, a to jest poważna sprawa.
Ale jak się chichra.
I kiwaj tam okiem.
Jakim okiem?
Lewym.
Trzecim okiem.
Trzecim?
Tak, a nie pójdziesz na górkę.
Jaką górkę? Na Chiliad?
Tam gdzie Zbyszka. Motokrowskiego.
Już!
Co?
Jadalne.
Ja tam to jest.
Cicho.
Ja pierdolę.
Już ten telefon, kurwa.
Jaki telefon, stary?
Pokażemy ci, jak będziesz trzeźwy.
Po pierwsze nie piję.
Ale odejdź. Metr.
Po pierwsze nie odejść, to moje.
Twoje pole?
Tak, ty.
Twoje pole?
Oj, kurwa, miłość.
A jak to było? Wisz to ja wolę?
Miłość.
Co?
Masz rajkę?
Nie mam, kurwa, czy ty nie rozumiesz?
Kurwa, to ja mam.
Po pierwsze nie używaj tego słowa.
Co?
Ku.
Ku. Co ku?
Kurwa mać, jebana kurwa.
Kurczę Molek, a to pizda bita.
Jaka pizda bita?
Och, ty pierunie, odsiedziałeś to swoje, to wystarczy buźka.
Coś dzwoni!
O!
Rozłącz się!
Nie, dobra, miłość, spokojnie, spokojnie, spokojnie,
Tomek!
Stary,
nie bój się.
Powodzenia.
stary wyluzuj.
Zostaw, ej.
Stary wyluzuj, ej!
Ej, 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 jebnij mu, Tomek!
Ej, stary.
Zostaw go, zostaw go.
Tomek, rozwal go.
Kurwa!
Ale nie.
Zostaw go, zostaw go.
Tomek, jebnij mu w moim imieniu. Jak coś, to ci pomogę.
Zostaw go.
<laughs> Znowu już.
Spokojnie. Zostaw go.
No w kuchni mieszka.
Zostaw go, zostaw go.
Patrz, patrz, patrz.
Skąd ty jesteś?
Z Grove Street, stary, mówiłem.
Zobacz, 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 zobacz.
Ej, co on robi?
Namierzanie?
Namierzanie.
Zepsuł mu się rakietę.
Ślepy cel.
Ej, kurwa.
Gdzie on idzie?
Ja nie wiem, ja nie wiem, no.
Cicho.
Ty.
On słyszy głosy!
Ej!
Wypierdalaj do mnie.
Policja!
Słyszę plecy!
Olewam policję.
Włamanie. Ej, stary!
On się rozgrzewa. Chodź go wkurwiamy! Nie, bo ci wyjebę!
Tomek, stary, mordo, weź mu coś powiedz, no. On coś gada na ciebie w ogóle, jakieś farmazony.
On kurwa słyszy głosy.
Zobacz, zobacz, co robi, zobacz, co robi.
Solidarność?
Skąd kurwa jesteś?
Z Grove Street.
Nagrywaj tego! Można.
Skąd kurwa jesteś?
Z Grove Street.
Olewam się, on nie jesteś.
Zostaw mnie, bo ci sobie krzywdę. Kurwa!
Nie mów. Ej, mówię do człowieka.
Tomek.
Linek. Kolega się do mnie dojebał.
I co teraz?
Stój tutaj.
Bijecie się?
Po chuj się do mnie dojebałeś.
Ej, ej, ej! Cuja! Jak coś tu mi pomożesz?
Jasne, że tak.
Wyłącz telefon, wyłącz telefon.
Tak. Stary jest wyłączony.
Wyłącz, wyłącz ten telefon.
Przecież jest kurwa wyłączony, nie widzisz napisu?
Nie widzisz tego, że jest wyłączony?
Pokaż, pokaż, pokaż.
No kurwa, zobacz!
Stary, zobacz.
Ej, trzymajcie ludzie spokój. O.
Wszyscy napierdam w kibel, trzymajcie spokój.
Miłosz, chodź, chodź.
Tak.
Tomek,
Potrzymasz to piwo?
Połóż tutaj.
ludzie!
Czemu coś tu idzie, nie wiem, czy czemu on wygląda jak twój ojciec?
Z nim gadam. Miłosz, chodź. Ty to włączyłeś?
Nie amatorzy!
Nie wiem, chodź stąd.